Witam serdecznie wszystkich. Zaczął się już lipiec, dlatego też przychodzę do Was z przeglądem katalogu lipcowego. I tutaj, jak już widzicie na okładce, jest wielka wyprzedaż, super oferty, więc tą pierwszą propozycję, którą wybrałam dla Was, związana jest właśnie z tą wyprzedażą, ponieważ jeżeli kupimy dwa produkty od strony 4 do 29, to ta ekotorba możemy sobie wziąć za 9,99. No i taką ciekawostkę powiem Wam, że tak samo jak w katalogu czerwcowym, tak samo teraz konsultantki mogły wybrać grafikę do właśnie tej wakacyjnej torby. No i tutaj w tych wyprzedaży to są perfumy, podkłady, szminki, także i dla mężczyzn perfumki, produkty z Eniu, tusze, różnego rodzaju kredeczki, o też drugie jeszcze szminki, lakiery do pielęgnacji stóp, do pielęgnacji włosów. No, każdy znajdzie coś ciekawego dla siebie. Następna propozycja to jest żel pod prysznic. To jest dla wszystkich miłośniczek, które uwielbiają kokos. To już ten żel jest już znany, bo był dostępny w mniejszych opakowaniach, czy 250, czy 500 ml, a właśnie teraz z okazji właśnie wakacji to super taka oferta na żele z pompeczką po 7, które mają 720 ml. No i taki żel kosztuje 10,99. Następne propozycje, słuchajcie, to jest nowa kolekcja do makijażu Oh So Tokyo. To jest edycja taka limitowana i to jest inspirowana energią i nowoczesnością Tokio. No i tutaj między innymi, słuchajcie, mamy eyeliner w trzech super kolorach. Dla miłośniczek, które uwielbiają sobie podkreślać oczy.
No to super okazja, 33,99 kosztuje ten eyeliner. Tutaj mamy trzy odcienie, czerwony, czarny, taki klasyczny oraz taki niebieski. Tutaj w tym katalogu to taki jest pokazany bardziej, że to jest niebieski, ale w rzeczywistości to jest ten kolor jest bardziej, bym powiedziała, że jest taki bardziej granatowy, ciemniejszy. No i słuchajcie, super okazja, właśnie warte uwagi ten eyeliner. Drugi produkt to jest płynny róż do ust oraz do policzków. No i tutaj mamy w 5 kolorach, takich kolorach bardzo fajnych, wakacyjnych. No i tu możemy używać albo jako tego różu do ust, albo do policzków. Następny, słuchajcie, produkt z tej kolekcji japońskiej to są magnetyczne takie cienie do powiek i one kosztują w katalogu 39,99 w czterech kolorkach: złoty, czerwony, srebrny, no i taki, bym powiedziała, że taki bardziej może grafitowy. No, następna propozycja do zastanowienia się i może wypróbowania. Następny, słuchajcie, następny produkt to jest baza pod makijaż. No i on kosztuje w katalogu, ta baza kosztuje 49,99 i ona w sobie ma takie złote płateczki, które sprawiają, że nasza skóra jest taka nawilżona oraz rozświetlona. No, następny produkt, który no, warto zastanowić się, czy sobie nie kupić. I ostatni produkt z tej kolekcji to jest taki rozświetlający róż ombre, dwa w jednym. Z jednej strony róż, a z drugiej strony to jest rozświetlacz. No i tutaj w trzech kolorkach do wyboru. Następnym produktem, który wybrałam dla Was, to jest nowa woda z serii Perceive. I tutaj jest ta woda ma nutę mandarynki, jaśminu i łagodnej bazy piżma. Bardzo, słuchajcie, może być bardzo fajny zapach. Uważam, że na pewno jeżeli ktoś już zna zapachy i bardzo lubi na przykład tę klasyczną Perceive, czy te pozostałe Div czy Sunshine, to na pewno zakocha się w tej wodzie Perceive Silk. I jak tutaj nazwa wskazuje, Jest to delikatny jedwab i ona jest bardzo, ta woda bardzo, bardzo taka wakacyjna, delikatna i która otula delikatnie, taką jak otula jedwab. Bardzo fajna, słuchajcie, propozycja właśnie na wakacje. Następny produkt, który wybrałam dla Was, to są wody, które już były w katalogu, tylko po prostu są w nowej osłonie, w nowym opakowaniu, w flakoniczkach właśnie. No i tutaj są trzy zapaszki. Pierwszy to jest Corse, to jest nuta masła kokosowego, drzewa sandałowego oraz akord skórzany. Drugi produkt to jest Sedition, to jest dzika jagoda, fioletowa orchidea i piżmo. Natomiast eliksir to jest jeżyna, róża i ekstrakt z wanilii. No i są te zapachy. To jest świetna propozycja właśnie na randkę i te zapachy kosztują 29,99 i jeszcze jest taka oferta dodatkowa do tych wód właśnie, że w przypadku jeżeli kupimy 5, to 4 płacimy normalnie w cenach 29,99, natomiast ta piąta woda jest za złotóweczkę. Więc zachęcam Was do kontaktowania się ze swoimi konsultantkami lub zostania samemu konsultantką i można wtedy sobie zamówić właśnie te wody w takiej fajnej ofercie. Następna propozycja, którą wybrałam dla Was, to są perfumetki w ulubionych zapachach i tutaj jest Pur Blanca, Passion Dance i Celebre. I one kosztują, te perfumetki, 10,99. No to jest taka fajna propozycja, żeby mieć te swoje ulubione zapachy blisko siebie w torebce czy na przykład w kieszeni. Następnym produktem, który wybrałam dla Was, to jest nowa woda z serii Black Sweat Hot. I ta woda kosztuje w katalogu 49,99. I tutaj to jest właśnie propozycja dla mężczyzn na randkę, bo jest bardzo, bardzo fajny ten akordy tej wody jest, bo tutaj jest tak, bergamotka, pieprz, złoty cynamon oraz, słuchajcie, z takim akordem bourbonu z nutą tytoniu. Bardzo fajny zapach może być dla wszystkich mężczyzn, którzy lubią takie, wydaje mi się, mocne zapachy, no to warte uwagi. I ta woda, jak już mówiłam, kosztuje 49,99.
Następną propozycją, którą wybrałam dla Was, to jest mgiełka do twarzy z serii Anew i ta mgiełka kosztuje 35,99. Słuchajcie, bardzo ważna jest pielęgnacja oraz ochrona przed słońcem twarzy, ponieważ według badań 15 minut, jeżeli jesteśmy na słońcu i nie zadbamy prawidłowo o twarz, no to niestety, ale po 15 minutach rozpoczynają się procesy starzenia skóry, no i co związane, po prostu powstają zmarszczki. Dlatego też, że jeżeli chcemy młodo wyglądać i zadbać o naszą skórę, to powinniśmy właśnie takie produkty ochronne używać także i na twarz. I tutaj właśnie taka świetna propozycja ochronna do twarzy. Ta mgiełeczka, która 35,99 kosztuje i ona jest z serii właśnie Anew. Następną propozycją, którą wybrałam dla Was, to jest mleczko do oczyszczania. I oczywiście oprócz ochrony, to także powinniśmy prawidłowo wykonywać taki rytuał pielęgnacyjny. No i ten proces i ten rytuał składa się właśnie z takich trzech kroków. Po pierwsze to jest oczyszczanie, po drugie tonizacja oraz nawilżanie. No i tutaj właśnie z tego pierwszego kroku, z tej pierwszego rytuału to jest oczyszczanie i tutaj taka propozycja jest dla Was, takie kojące mleczko oczyszczające do twarzy i te mleczko ma taką formułę żelową, która pod wpływem, jak sobie zaczniemy oczyszczać i tak nakładać sobie na twarz, to się robi taka formułka biała. I ja już te mleczko używam, bardzo fajne, bardzo dobrze oczyszcza twarz ze wszystkich takich zanieczyszczeń, z resztek makijażu. No bardzo, bardzo powiem Wam, jestem zadowolona z tego produktu. Następną propozycją, którą wybrałam dla Was, to jest tonik matujący, który jest aktywnym węglem. Oczywiście, słuchajcie, żeby to wszystko prawidłowo, żebyśmy piękną mieli tą skórę, to oprócz oczyszczania nasza skóra potrzebuje też tonizacji oraz tak zmatowania, zmienia tej skóry. No i właśnie tą propozycję dla Was tutaj przygotowałam. To jest taki tonik matujący, on kosztuje 8,99 i on usuwa nadmiar sebum i usuwa zanieczyszczenia. I on się składa z takich dwóch części.
Na górze jest taka bezbarwna formuła, natomiast na dole jest ten aktywny węgiel. No i żeby wszystko tam prawidłowo, żeby ten tonik dobrze był zastosowany, trzeba po prostu przy każdym razie trząsnąć buteleczką, żeby ten aktywny węgiel się aktywował. I słuchajcie, trzecią etapem tej rytuału pielęgnacyjnego jest to nawilżenie skóry. I tutaj wybrałam dla Was krem, który już był dostępny w czerwcu, w czerwcowym katalogu, ale tak dla przypomnienia oraz tak polecenia Wam tego kremu. Bardzo jestem z niego zadowolona, używam go. I ten krem po prostu jest aktywatorem witaminy D. Oczywiście wiadomo, witamina D jest w słońcu, ale wiadomo, nie do końca możemy aktywować tą witaminę D i warto jest po prostu troszkę pomóc i